They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and forty, life's a wreck.
Siemka! Dzisiaj nowy zestawik od Geekvape'a. Dopiero co na dniach odbyła się światowa premiera Mero I O w kicie. Jesteśmy pierwszym polskim sklepem, który wprowadza go do sprzedaży, jak i mamy możliwość przetestowania go. Zatem otwórzmy go. Sam Mero I O w kicie. Pod spodem znajdziemy kabelek U S B typu C do ładowania naszego urządzenia, instrukcję obsługi, karta gwarancyjna i w zestawie znajdziemy również dwie grzałeczki. Jedna jest o oporności zero przecinek cztery ohma, pracuje w wartościach dwadzieścia pięć trzydzieści trzy waty. Druga grzałeczka jest o oporności zero przecinek sześć, pracuje w wartościach piętnaście dwadzieścia pięć watów. Obydwie grzałeczki są typu mesh. I na samym końcu kluczyk, który pomoże Wam w wyciąganiu naszej grzałeczki. Przejdźmy teraz do samej instrukcji, ponieważ możemy znaleźć tutaj parę ciekawych informacji. Jako że oczywiście sam Mero jest na port U S B typu C. Mamy górne zalewanie, instrukcję w montażu grzałeczki. Znajdziemy tutaj również informację o diodzie L E D, która sygnalizuje poziom naładowania akumulatora. Poziom czerwony zero przecinek trzydzieści procent, poziom niebieski trzydzieści jeden przecinek siedemdziesiąt procent i poziom zielony siedemdziesiąt jeden przecinek sto procent, czyli naładowany akumulator. Mamy też opcję regulacji poprzez kliknięcie trzy razy przycisku Fire. Tryb podawania mocy słaby, biały kolor, tryb średni, niebieski kolor oraz tryb mocny, czyli zielony kolor. Przejdźmy teraz do samego urządzenia. Oczywiście port U S B typu C i przycisk do obsługi całego Mero. Standardowo pięcioklikiem odpalamy, trzy klikiem zmieniamy moc, jaką podaje nasze urządzenie. Zielony najmocniejszy, biały najsłabszy.
i poziom średni. Samym, samym kartridżem możemy regulować przepływ powietrza. Jest to możliwość wapowania M T L, jak i D T L, czyli usta płuca lub od razu do płuc. Wyciągnę zatem kartridż i zamontujmy naszą grzałeczkę. Weźmiemy sobie grzałkę o oporności zero przecinek sześć, wkładamy i wciskamy do samego końca. Grzałkę mamy już zamontowaną. Montujemy sobie nasz kartridż. Otwieramy wloty powietrza i w tym miejscu, pod tą zaślepką, znajdziemy miejsce, żeby zalać nasz ulubiony płyn. Po zalaniu pamiętajcie, aby odczekać dziesięć do piętnastu minut i urządzenie będzie gotowe do użycia. Dajcie znać, jak podobał Wam się materiał, lajkujcie, komentujcie i udostępniajcie, a my widzimy się w kolejnych filmach. Siema!